Czemu Bóg pozwala na choroby i kataklizmy? Biblijnie można powiedzieć, że to grzech wpłynął nie tylko na człowieka, ale wpłynął także na cały świat. Także pewne rzeczy zostały popsute i przestały pracować tak, jak zamierzone. Z drugiej strony mamy też prawa natury, które są wyznaczone. I prawa natury powodują, że możemy żyć, możemy też przewidywać pewne rzeczy, tak jak możemy przewidywać coraz lepiej pogodę, możemy przewidywać pewne zachowania rzeczy, robić doświadczenia fizyczne. Weźmy ogień. Tym ogniem możemy się ogrzać, tym ogniem możemy sobie coś ugotować albo upiec, ale przez sam ten fakt, że możemy coś piec, sprawia, że możemy się poparzyć. Zatem rzeczy w naturze powodują, że z jednej strony one są dobre, ale z drugiej złe. Z tym, że znowu nie jest to zło moralne, ponieważ trudno mówić, że prawa natury są moralne bądź nie, bo one nie mają jakiegoś wyboru, tak? Ale złe przez to, że na przykład wpływają negatywnie na dobrostan danego człowieka.